Dzisiaj kolejna recenzja, teraz będzie troszeczkę większa skala i czołg TP7, wersja dwuwieżowa, skala 1:35 od Mirage Hobby. Zobaczmy coś w środku. Powiem szczerze, że polowałem na ten czołg dość długo, tylko że no, chciałem raczej wersję jednowieżową, no ale jak już się znalazło, no to wziąłem i tą wersję. Zobaczymy więc, co jest w środku. Otwórzmy sobie. O, i tak, na pierwszy plan od razu wysuwa się, zaraz zrobimy sobie tutaj trochę miejsca. Wysuwają się gąsienice. I to są no niestety gumogąsienice. Mamy tu jeszcze linkę. Dwie gumogąsienice i linka, ale te gąsienice tak nawet nieźle się prezentują. Oczywiście ostrości nie złapię, no bo gdzie. No czuć gumą. Trzymam tutaj te gąsienice już w odległości no trochę większej, jak tu widać, ale już czuję tą gumę. Także mamy gumogąsienicę. Dalej mamy instrukcję i kalki. Kalki mamy do wersji polskiej i niemieckiej, czyli jeżeli ktoś by chciał zrobić czołg zdobyczny niemiecki, to też są. Oprócz tego mamy kalki z kompanii Rysiów i kompanii Żubra. Oraz mamy chorągiewki do wycięcia i do zamontowania na drucikach. Także fajnie, fajnie. Co mamy dalej w instrukcji? Rys historyczny. Instrukcja fajnie zrobiona, przejrzysta. O, reklama Miraża, kolejne czołgi. No dobrze, przyjrzyjmy się może pierwszej wprawce. Tutaj mamy elementy do dwóch wież. No i pierwsze, co się rzuca w oczy, no to nalewki. Jest ich dość dużo. Nie są takie znów jakieś wielkie, no ale no roboty pilnikiem będzie. No tutaj widać. Tu, no nic, no jakoś sobie poradzimy. I tu mamy elementy górne, no i włazy. Włazy no nie są oddzielone. Trzeba będzie dociąć, jeżeli będzie się chciało otworzyć te włazy.
No nic, no trzeba będzie jakoś próbować. Jak wygląda druga strona? No nie, no nie, no nie. Tutaj widać otwory po wlewach. No, szpachlowanie. Szpachlowanie, jeżeli trzeba, no tutaj też dość grube jest to. No nic, no trzeba będzie. No, jeżeli ktoś chce otwierać, no to musi się napracować, bo wydawca nam tutaj nie ułatwił pracy. Następna ramka. Wanna, boki i elementy układu jezdnego wózki. I ostatnia, chyba największa drobnica, czyli układ jezdny. Kółka, kółka, kółka i jeszcze raz kółka. Tu mamy sekcję z błotnikiem. Co tu jeszcze jest? No tutaj o, wyjdzie to. Karteczka z malowaniem. Opis przy okazji jest krótki. No i schematy malowania. Wczesny kamuflaż z 35, a tutaj kamuflaż z 39 już późny. Tak to mniej więcej się przedstawia, jeżeli chodzi o same schematy kolejne. Tutaj mamy również, tylko że w wersji czarno-białej, możliwość sklejenia właśnie w takim malowaniu. To jest malowanie z 34, 34, 35 rok, to jest wczesne malowanie czołgu. Właściwie to jest no to jako prototyp po prostu. Kolejna wersja to jest wersja z kompanii Rysiów, to jest z operacji na Zaolziu, rok 1938. No i trzecia możliwość, no to również 38 rok, operacja Zaolzie, tylko tym razem czołg należy do kompanii Żubry. Jest też tutaj taka krótka wzmianka, co oznaczają te kreski na niektórych czołgach. To były oznaczenia plutonów. Pluton pierwszy, pluton drugi, pluton trzeci, a to oznaczenie to jest czołg dowodzenia. Także też trochę, o jeszcze opisy różnych godeł, czyli mamy kompanię Rysiów, Żubrów i tu jest oznaczenie, to jest tańczący słoń, to jest oznaczenie Wickersów.
Także całkiem fajnie to jest zrobione. Trochę będzie zabawy przy samym sklejaniu, ponieważ no będzie trochę zabawy z pilnikiem. Zobaczymy jeszcze też, jak te części są spasowane. Oczywiście model będę chciał zwaloryzować sobie. Mianowicie zamierzam zakupić sobie do niego zestaw żołnierzy, czy załogę od Ścibora. Od Ścibora i w tej skali jeden żołnierz, to dowódca TP, jest dwa rodzaje takiego żołnierza i to jest żołnierz do wieży, także jedną musiałbym sobie otworzyć tak czy inaczej, a dwóch pozostałych to są żołnierze już stojący przy pojeździe, kierowca oraz dowódca w czapce rogatywce. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeżeli chodzi o malowanie, jeszcze nie wiem, które zrobię. Znaczy na pewno zrobię albo rysi, albo żubrów. To jeszcze zobaczymy, ale prawdopodobnie rysi. Okej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać już po sklejeniu. Jakąś małą ramkę się może do tego zrobi. I to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.